Siemanko widzowie, tutaj nagrywamy się z akcji Kukurydza na multiplayer.
Dobra, dawaj. Ojej, ale lag.
Jest mój kolega. Przywitaj się.
Cześć wszystkim.
I mamy tutaj taki serwer otwarty, stworzony przeze mnie.
Mam lagi teraz.
No i właśnie mamy jeszcze tutaj gościa, że tak powiem. No, chłop pies oporowiec się nazywa w farmingu.
O, jak coś to ja streama wyłączyłem, bo lagi miałem.
Siema. No właśnie, kompan przejechał, a ja jadę tutaj John Deere'kiem Oliwiera, którego przed chwilą kupił. Znaczy przed chwilą już tam na silosie prawie milion mamy. Dobra, sypiemy. Ustawiamy sobie tempomacik. Trochę już ostatnio nie nagrywałem, więc...
O, ale mam lagi.
A ty, Oliwier, jak tam z robotą stoisz?
Też ma lagi. Co mówiłeś?
Ale ty jak z robotą stoisz? Oliwier.
Masakryczne mam lagi.
Ale jak z robotą stoisz?
Też mam lagi. Ja mam lagi straszne.
No jedź ty z tą sieczkarnią.
A co? On już jedzie? On już cofa.
Nie! Ten. Oliwier, jak tam z robotą stoisz?
No, tak se, bo lagi miałem, ale już przestało.
No dobra. Tutaj już ogólnie dopiero teraz zacząłem nagrywać, ale ogólnie to już drugie pole, które kosimy. Przed chwilą właśnie się z Oliwierem zmieniłem. I zapraszam na kanał Oliwiera, tam podaj nazwę.
GR Oliwier.
No, GR Oliwier.
Bez spacji.
Bez spacji, wszystko małymi literami.
Bez spacji. Nie, GR chyba z dużej.
Ale nie, jak się napisze małymi literami, to wszystko się wyświetla Oliwiera kanał.
Dobra, tam wpiszę. Tak, taki niebieski traktor tam jest na profilowym o nazwie Iseki.
No. Więc Oliwier wam wytłumaczył. A my tu ciśniemy.
Ojeju, zawiesiłem się.
Chyba ci to lepiej szło.
Zawiesiłem się, no to weź te UFO, które kupiłem i weź się wypnij.
50 na A, te UFO biorę i kręcimy bączki.
Nie kręcimy bączki. Ja tu już 60% jak coś to mam.
Ojeju, nie wyciągnę go. Na amen.
No to weź tego krabata, on ci mówię, ten krabat tak zasuwa.
A gdzie on jest?
Stoi tam pod lampą. Jedzie. Pracownik S, pomocnik SI stoi na kombajnie, bo...
Nie ma go. On na sklepie jest.
Jak to nie ma? To weź się tepa i go znajdziesz.
On był na sklepie. Też...
Zamieniamy się z oporowcem, ciągnikami. Przesiadam na Fenda.
Ale idzie.
Wiesz co, Oliwier, ja teraz Fendem jeżdżę.
No a ten fent fajny jest.
Ale wiesz co, ja wolę Fendem jeździć. Oporowców już się znudziło trochę jazda Fendem.
No. Mi Johnem też się już nudziło jeździć.
A mu Fendem się znudziło. Zaraz.
Jak to... Jakbym jakimś deltem jeździł.
Bo to jest maszyna tego typu. Dobra. Oporowiec już sobie pojechał.
Ale ten krabant!
No, mówiłem, że ten krabat idzie jak dzik.
Weź! Jak on ubija!
No, mówiłem, że ten krabat idzie jak dzik.
Uważam...
Nawet jeszcze wam pokażę, jak ten Volvo krabat idzie, bo w ogóle może nie wiecie, o co chodzi. Chodzi nam o Volvo krabata z kodów.
Tak, mamy kod. Może w opisie daj kod.
A tam se znajdą u tych innych youtuberów. U Czarnego Pana wam zareklamuję, że są jak coś kody.
O?
No już, jak widzieliście na kanale, się długo nie pojawiały takie filmiki pełnometrażowe, że tak powiem, oprócz shortsów. Nie wiem, kiedy ostatni był. Ale wiem, że pracownik nie wie, co ma zrobić. Ja zaraz mu pomogę. Na chwilę go zwolnię. Jednak nie.
Nie no, ej, ja muszę zresetować normalnie tą ładowarkę.
No jedziemy.
Albo czekaj, dobra, wydostałem ją.
Krabatem?
Nie no, spychem. Trabantem to ja ubijam.
Nie gadaj. Ale on strasznie leciutki jest, to ciężko nim jest.
O kurde. Ile on waży?
Z 900 kilo nie wiem.
1,5 tony?
No. Się dużo nie pomyliłem. Jak coś mam 40%.
O kurde. To jest. Jakie tu są hałdy? Ej, bo krabant się zakopał, czyli jest źle.
No ale krabat już się drugi raz zakopał. Mi się też raz zakopał. Nawet na filmiku jeszcze tym krabatem się przejadę. Pokażę tym widzom, jak ten krabat zasuwa.
On jest w dwóch kolorach. On ma zielony i pomarańczowy, taki czerwony.
No ale my mamy zielonego. No kasy nam nie ubywa, bo mamy dodaną kasę do nieskończoności przez moda SC Development Control. No zawracaj się, pracownik. Ty, to już zaraz pole kończymy.
Chyba jest gorzej jak nie... Ej, powiem jedno, chyba jest gorzej jak nie robisz na pryzmie.
Zaraz koniec pola.
Ile macie?
Ja już mam 72%.
Ale nie, pola ile wam zostało?
No już kurde, z dwa przejazdy.
Uuu.
Ale chyba oporowiec będzie musiał, jeszcze będzie musiał sypać na niebo.
82, 3, 4, 5%. No i dobra, czekamy. Jak już będzie pełna przyczepa. Tak nawet do 95 gdzieś nasypię i będę jechał. Chyba że do końca nawet dojedziemy. Chyba że no nie, dobra, sypię do fulla. Co? Dobra, już będę odjeżdżał. I naciągamy przykryski i jedziemy. Jedziemy robić.
Tym UFO się lepiej niż... Ej, tym UFO się lepiej ubija niż tym.
No i co mówię, że tym UFO... Przecież ja z 500 ton to tym UFem przegniotłem.
No, że ten UFO to... Wróg się tylko to pcha i tyle.
Ej, a ja w ogóle zauważyłem, że na tym komputerze w tym Fendzie się ten... Jak się włącza światła, czy koguty się podświetla na komputerze. Zobaczcie. Na ten traktorek. Włączam światło i się włącza tu. A koguty mam włączone i się pali, że koguty mam włączone. Gdzie mam sypać, panie prezesie?
A gdzie chcesz.
Dobra.
Wiesz co tu? Patrz, tu wsyp. Tu by było najlepiej.
Dobra. No, już ponad milion mamy. Weź mnie pchnij.
Nie mogę, weź, tu siły. Wiem, czym cię pchnę.
Nie, nie idź po tego krabata.
To będziesz mi dziękować.
<laughs> No dobra, weź tą dużą ładowarkę.
No, to nie ma sensu.
Dobra, wrzuć czwórkę i do przodu i zawróć się. Da radę. Dawaj dużą ładowareczkę.
Ojej, zgasiłem.
Kurde, ale tutaj musisz trochę nad terenem popracować, bo widać, że się zawiesza się, jak podjeżdża się. No.
Dobra, jeszcze, jeszcze. Dawaj, dawaj, dawaj. Ciśniesz, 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 bo jeszcze tutaj nie mogę jechać. Dawaj, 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 dajesz, pchasz. Jeszcze pchaj. Dobra, już pojechał.
Czekaj, ja na chwilę się wyciszę.
Dobra. Na szczęście dałem radę wysypać. I mamy przynajmniej plus. Dobra, to jak Oliwier na razie poszedł, to ja widzowie wam zaprezentuję jazdę Volvo Krabatem. Aha, fajnie się zakopałem. Poczekajcie. Powróciłem. Odpalamy krabacika naszego i jedziemy. I czwóreczkę od razu zapinamy. Krabat idzie jak dzik. Zobaczcie, zobaczcie. O, patrzcie, jak krabat idzie. Zaraz odcinek będziemy kończyć. Więc pod koniec taka oto nieoczekiwana, no oczekiwana można. Jazda Volvo Krabatem po próżni. Patrzcie, jak idzie krabat. Ta kierownica gdzieś jest.
Dobra, jestem.
Oliwier, jak coś, już zaraz będziemy kończyć film. Ja tym krabatem jeżdżę, tutaj widzom pokazuję pod koniec filmu. Kurde, się jechać nie da. Ej, co mnie ty? Jeżdża. Co we mnie wjeżdżasz?
Bo ty taki mały koń.
Kurde, wjeżdża we mnie, nie mam pytania.
Bo ty taki mały zielony jesteś, że cię nie widać.
<laughs> A jakbym był taki mały różowy, też by było mnie widać?
Koniec pola. No.
<laughs> Ciekawe. To jest całkowicie inny zielony niż kolor kiszonki, więc... No ale
Ale ja tym wielkim klasem robię.
w realu, no to ten krabat by sobie na tym pryzmie tak nie zasuwał. Ale zobacz, jak on ładnie depta. Jak po nim ślady zostały ładnie. Już. Dobra, Oliwier. My już będziemy kończyć odcineczek.
Więc dawaj, ustawimy ładnie traktor krabata z tym.
Widzowie.
No poczekaj, tutaj na pryzmie go ustawimy. Wyjdź.
Na miniaturę, oj, na miniaturkę, na miniaturkę.
Nie no, tych miniaturek nie umiem robić. Dobra, stój, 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 stój.
Nauczysz się?
Stój, ale weź wyprostuj go, tak jak wcześniej. No, o, jeszcze. W prawo kręć. No i weź go zgaś i wyjdź.
Oj.
I chodź się tu ustawimy. Będziemy już... Czekajcie. Ustawimy. Chodź, chodź tu się ustawimy.
A ten przyjechał!
Dobra, chodź się ustawimy. Tu, ładnie. No ustaw się obok mnie, człowieku. Kończymy dzisiejsze spotkanie. Na razie, cześć i czołem.